Zapraszamy w najśmieszniejszą podróż waszego życia.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym planie filmowym.
Jacek Wata.
Patryk Waga.
Marek Ciężarek.
Na niezwykłym pokładzie brytyjskiego wieczoru kabaretowego wyruszymy w niesamowitą podróż. Na drogę zabiorą się z nami najodważniejsi odkrywcy humoru. Kabaret Ani Mru-Mru,
Z kim ja nie grałem?
O!
Z Bruce'em Willisem nie grałem na przykład.
Jerzy Kryszak,
Nie, nie, ale może nic. No nic, dobra. Dobra. Kto powiedział? Dobra to jest zupa z bobra. Kto powiedział? Minister rolnictwa. I jeszcze dodał, jak się człowiek bobrem naje, to mu rano
oraz Marcin Daniec.
Powiedzcie mi, co robią na tej wiejskiej, to cię jasny pieron, patrzcie. I to kobieta pracująca, i chłopy pracujące, niepracujące. Cię jasny pieron. Wyobrażacie se, jeden na drugiego zganio, ten się obraził na tego, ten z tamtym się nie przeprosił, ten chciał przeprosić tego, to ten uciekł za granicę, te spajowa na styropianie, to se ten ułomał pół śpitu, tamten śpi na kocu, ten znalazł na tego trzy tecki, tamta na tamtą półtorej strony, ten już swoją teckę spolił, ten go że ten Polskę zrujnował, tamten go do ze zastał zrujnowano, a ten go do że dopiero zrujnuje. Cię jasny pieron. Co robią? Za nasze pieniądze.
Zapraszamy 4 grudnia Live Central Events w Bradford.
No i tak jest, o takie poczucie humoru mi chodzi właśnie. No, no.
5 grudnia O2 Indigo w Londynie.
Spróbujmy, może nie, to na pewno nie zaszkodzi.
No dobra, może, no dobra. Proszę, spróbuj, w końcu to próba, tak?
Może papugę taką, co gada.
Proszę pana, albo papugę, albo gada. Konkretnie.
I ja na to mówię papugę.
Wyszły przedwczoraj, ale mam kawkę.
O nie, dziękuję, mam nadciśnienie.
Nie no, czego wy kurwa znowu nie rozumiecie?
Przepraszam, ale ja nie bardzo chwytam ideę tego wszystkiego, bo dlaczego jak ktoś jest chory na nadciśnienie, to idzie kupić papugę? Po co mu?
Bilety do nabycia na www.kabaretywuk.co.uk.